Magda Adamowicz, dzień dobry. Po jednodniowym ataku zimy czas na spokój w pogodzie, choć jeszcze nie wszędzie. Aktualnie mamy opady mieszane deszczu i deszczu ze śniegiem w Wielkopolsce, ale pada także na Pomorzu Zachodnim i na Pomorzu Gdańskim. A w ciągu dnia te opady mogą zdarzyć się również w pozostałych częściach zachodnich. To jest ta pozostałość frontu atmosferycznego i niżu, który wczoraj nam dał tak intensywne opady śniegu i śniegu z deszczem, ale w drugiej części dnia ten front atmosferyczny będzie przesuwał się za nasze zachodnie granice, a więc z Polski wyjdzie. Ale jednocześnie do Polski zbliża się druga strefa frontowa, tym razem od południa i to właśnie tam już teraz mamy pierwsze frontowe chmury i opady, przede wszystkim śniegu. No i właśnie w ciągu dnia te opady spodziewane są w zasadzie we wszystkich częściach południowych. Na ogół to będzie pochmurny dzień, a słońce przebije się jedynie na Suwalszczyźnie i na Podlasiu. Tam będą takie momenty, kiedy te promienie rzeczywiście się pojawią. Na termometrach dzisiaj od 0 stopni na Suwalszczyźnie przez 1 stopień w centrum, 2 stopnie prognozujemy na zachodzie kraju, a najcieplej dzisiaj wyjątkowo w Lublinie. Tam 3 stopnie powyżej zera. Wiatr na ogół będzie dzisiaj umiarkowany, a ciśnienie idzie w górę na barometrach w Warszawie 1015 hektopaskali. Kierowcy, uważajmy na drogach. Co prawda sytuacja nie będzie już tak trudna jak jeszcze wczoraj, ale wciąż mamy opady, więc na drogach jest ślisko. Te opady czasem mają charakter marznący, a więc z pozoru czarny asfalt może być niebezpiecznie śliski. No i mamy jeszcze mgły, które ograniczają nam widzialność nawet do 200-300 metrów, a więc noga z gazu.